Jesteśmy firmą działającą w branży metalowej od niemal 30 lat. Początkowo firma zajmowała się produkcją narzędzi do wytwarzania i wykrawania łańcuchów. Od niemal 12 lat rozwijamy dziedzinę spawalnictwa. Produkujemy elementy do motoryzacji, do wszystkich największych brandów, elementy do kabrioletów, elementy do wzmacniania karoserii. Ponieważ ilości w firmach motoryzacyjnych są zawsze bardzo wysokie, bardzo duże, wymagające bardzo dużej dynamiki produkcji. Rozpoczęliśmy wdrażanie od niemal 9 lat produkcję na zrobotyzowanych stanowiskach spawalniczych. Poprawiło to zdecydowanie naszą wydajność, jakość, stabilność produkcji, stabilność procesu. Jesteśmy bardzo zadowoleni z efektów wytwarzania poprzez spawanie na robotach. Daje to bardzo duże możliwości, ale również gwarantuje klientowi jakość, gwarantuje klientowi dostępność do tych elementów i bardzo dynamiczną reakcję na zwiększenie potrzeb w jakimś określonym momencie.
Obecnie realizujemy wiele różnych projektów jednocześnie. Jest to możliwe m.in. dzięki wykorzystaniu robotów spawalniczych oraz zaawansowanych technologicznie źródeł spawalniczych. Wykorzystujemy przy tym technologię PMC oraz CMT. Dzięki temu jesteśmy w stanie spawać zarówno aluminium, jak i stal węglową. Uzyskujemy przy tym bardzo dobre jakościowo spoiny, głęboką penetrację, powtarzalność wtopień. Dzięki robotyzacji procesu spawalniczego nasza produkcja stała się bardzo elastyczna. Jesteśmy w stanie spawać zarówno małe serie, jak i obsłużyć produkcję wielkoseryjną.
Za mną stoją dwie nowe cele spawalnicze, które wykonaliśmy dla firmy Stahlbau Automotive. Są to kolejne realizacje wykonane dla tej firmy. Poprzednie realizacje wdrożyliśmy w 2020 roku. Klient poprosił nas o optymalizację i zrobotyzowanie jego procesów spawalniczych. W tym celu wykorzystaliśmy roboty KR16, R2010 drugiej generacji oraz trzyosiowe pozycjonery KP3V2H, które umożliwiły skrócenie czasu przezbrajania detali oraz źródła spawalnicze firmy Fronius TPS 400i z procesem CMT.
Firma KUKA jako czołowy producent robotów przemysłowych współpracujących, jak i również dodatkowego osprzętu zwiększającego produktywność typu pozycjonery, posiada bardzo bogate portfolio pod aplikacje spawalnicze. Wspólnie z naszym wieloletnim oficjalnym system partnerem, firmą MPLAB Prototypes, spełniamy oczekiwania naszego klienta końcowego poprzez dobór odpowiedniego sprzętu, jak i również budowę całej celi spawalniczej. Firma Stahlbau Automotive pomimo już wysokiego stopnia zrobotyzowania w dalszym ciągu inwestuje w nowe celki spawalnicze. Bardzo dobrym przykładem słuszności tego zabiegu jest m.in. uzyskanie nowych kontaktów na arenie europejskiej, jak i również zdobycie nowych zamówień, m.in. pod spawanie komponentu z układu kierowniczego motocykli. Spawanie tego typu komponentów ręcznie generuje ogromną ilość problemów, wręcz jest niewykonalne. Przy użyciu robota serii KR Cybertech marki KUKA oraz pozycjonera trzyosiowego firma Stahlbau bez problemu radzi sobie z uzyskaniem odpowiedniej jakości spawu dookoła pokazywanego elementu.
Industrial intelligence.